Teraz jest ewidentny koniec.
Udało nam się. Niezła walka. Geralt? Nic ci nie jest?
Nic mi się nie stało.
Wyczerpałam sporo mocy, więc gdybym ci musiała pomóc.
Dam sobie radę. Ale troskliwej czarodziejki się obawiam.
No tak. Jak każdy wiedźmin zgrywasz twardziela.
Duży skurwiel, nie ma co.
Triss miała rację. To mutacja wywołana magią. No, do roboty. Pobiorę co lepsze komponenty. Szkoda, że tak dużo się zmarnuje.
Do zobaczenia zatem.
Nie zapomnij o nagrodzie.
Bez obaw.